Proszę uprzejmie. Dziękuję. Teraz to dla pana.
To ja Państwu dziękuję, naprawdę. Bo dzięki Wam mogę tworzyć następne książki, tak? No, bo jakby nikt ich nie kupował, to ja bym nie mógł robić drugiej części.
Pierwsza dla pana.
Dla Pana. Dziękujemy. Nazwiska?
Tak jak mój małżonek.
Czy nic nazwisk, nic? Pseudonim jakiś? Też. No. Tak.
Zdrowie nie ma. Ja jakoś nie chcę, a mam 106 na rynek. Tak i na to mnie miasta to taki został potraktowany za
Technika kluczy. A, opowiadać.
Nie dam się tak szybko. O, proszę. Tylko fotografie nie liczą się z czasem. Pokazują babcię jak chudą dziewczynkę z wiosną na czerwonych gałęziach wikliny. Jej piłkę sprzed pół wieku i wróble jak liście. Jej warkoczyk tak wierny jak anioł prywatny. Jej skakankę jak prawdę bez łez i pożegnań. Biskupa w krótkich majtkach na wysokim płocie.
Fotografie najchętniej ocalają dziecko. Wolą uśmiech niż ostre, dogmatyczne niebo. Również serce, co się dyskretnie spóźniło. Pokazują wakacje, bezlitosne lato, z psem spotkanie pomiędzy pszenicą i owsem, zwłaszcza gdy życie ucieka jak balon i ślimak chodzi z domem swym bezdomnym. Kamień z twarzą królewską, który nie skamieniał przed dworem, co się spalił. Siostry cienkie w pasie, dowcipne, choć zegarek im płakał na rękach. Wspomnienie szóstej klasy stygnące jak perła, z dyrektorem jak ssakiem niewinnym pośrodku. Umarł. Nie z martwych wstał, by odejść jak człowiek. Staw pożółkły jak topaz i żaby z talentem, kiedy szczygieł z ogrodu przenosi się w pole. Nawet trawę, co zawsze wykręci się sianem. Krajobraz, co już przeszedł dawno w geografii. I oczy już za wielkie, by stać je na rozpacz. Tak o fotografii pisał ksiądz Jan Twardowski. Proszę Państwa, witam Państwa w Gdańsku. Sprawcą tego dzisiejszego spotkania, naszego dzisiejszego spotkania jest autor drugiego już albumu Fotografia w Gdańsku, Irek Dunajski, który skrywa się za tą oto damą i który już teraz nie ma wyjścia. Pozostaje sam na scenie, sam na sam z Państwem i ze swoją fotografią. Życzę Państwu fajnego wieczoru. Irku?
Witam Państwa serdecznie. Jestem przeszczęśliwy, bo widzieliśmy się ostatni raz 2,5 roku temu i po tych dwóch latach witam Państwa serdecznie z nowym albumem. Jak Państwo widzicie, jest na nim przepiękna gdańszczanka. Za chwilę zdradzę Państwu tajemnicę, kim jest ta piękna osoba. Nie widziała Gdańska od 1874 roku, ale po tylu latach wróci dzisiaj do nas, poznamy jej historię, zobaczymy kilkoro jej dzieci, a nawet wnuka.
63. A pomoże nam w tym fantastyczne zdjęcie Williama Andersa wykonane w Boże Narodzenie 1968 roku.
Powiem Państwu, że fotograf miał wtedy 35 lat, nadal żyje, brał udział w kilku misjach, ale myślę, że będzie zapamiętany na zawsze właśnie dzięki tej jednej fotografii. Wykonał ją po raz pierwszy podczas sześciodniowej misji Apollo, która okrążyła Księżyc. I był jednym chyba z trójki ludzi, którzy zobaczyli po raz pierwszy wschód Ziemi. Jak widzicie Państwo, poza tą niebieską kulką nic tam dalej nie ma. Jesteśmy tylko my na tej niebieskiej kulce. I chodził jeszcze do szkoły, do słynnego Konradinum. Nie będę za dużo opowiadał, ponieważ nie chcę Państwu odbierać przyjemności z czytania. Natomiast to jest najwybitniejszy gdański fotografik, który właśnie w wieku 13, gdy Kuhn miał 13 lat, a ojciec zostawił go 1803.
Wykonać jedno zdjęcie.
Więc jeśli zobaczycie Państwo, że zdjęcie jest wykonane z jakiejś wieży, to trzeba pamiętać, że fotograf to wszystko musiał ze sobą tam wnieść. Bo zdjęcia wykonywano wtedy na szklanych płytach i wszystko musiało być od razu wywołane właśnie w tej przenośnej ciemni, którą widzimy po lewej stronie. Rudolf Kuhn był zakochany w fotografii na targu węglowym i pokazujący zachodnią fasadę zbrojowni. Wtedy naświetlanie takiego zdjęcia wynosiło jakieś półtorej minuty, więc żeby uwiecznić jakiś powóz albo człowieka, trzeba było go poprosić, żeby te półtorej minuty się nie ruszał. Dlatego mam bardzo poważne przypuszczenia, że osobą za aparatem stał Rudolf Kuhn. Niestety to zdjęcie nie jest aż tak precyzyjne, więc to jest tylko moja hipoteza. Natomiast następne zdjęcie już jest bardziej precyzyjne. Jest to moje jedno z bardziej ulubionych zdjęć. To jest panorama wykonana z okolic bastionu Świętej Elżbiety, pokazująca panoramę Gdańska z kościołem Świętego Jana, o ile się nie mylę. I tutaj zobaczcie Państwo na tą harmonię przyrody, na harmonię architektury. To jest jakby wszystko było stworzone, no jest po prostu pełna zgoda, nie ma żadnego, no poza tą jedną gładką ścianą po prawej, w prawym dolnym narożniku, która psuje trochę efekt. Ale na tej fotografii są też trzy osoby. Tutaj zaraz Państwu pokażę na zbliżeniu.
Osobę, którą zaznaczyłem w kwadracie, to jest właśnie żołnierz, który również został poproszony o pozowanie, ale chyba te półtorej minuty było dla niego za długo, więc się ruszał i jest bardzo niewyraźny. Natomiast na trawie widzimy Adalberta Ballerstedta.
Mamy portrety
Zrobiłem jeszcze jedno badanie, ponieważ zachowała się jedna z fotografii i tak się zastanawiałem, jakiego wzrostu oni byli, albo ciekawe, jak wyglądali naturalnie. I jest taka jedna cecha. To jest, proszę Państwa, właściwie w skali 1 do 1 zdjęcie Adalberta Ballerstedta i z tyłu stoi Rudolf Kuhn. Zdjęcie zostało wykonane około 1866 bądź 67. To zdjęcie było publikowane kilkakrotnie, ale nikt nie widział w nim nic szczególnego. Udziałowcem tego zakładu, ponieważ po roku, po zakończeniu edukacji okazało się, że zakład Ballerstedta przeprowadził się z pierwszego piętra na trzecie piętro. I budowanie nowoczesnego zakładu od podstaw wymagało naprawdę sporo gotówki. No i taką gotówkę posiadał właśnie Rudolf Kuhn. Niestety, mimo usilnych poszukiwań nie udało mi się ani dotrzeć do jakichś rachunków, ani potwierdzających tych rzeczy. Jedyne, co mogę Państwu zapewnić, że jakość fotografii Kuhna oraz to, że w wieku 26 lat został pierwszym fotografem z Gdańska, który został właścicielem zakładu, a zatrudniało się zdolnego fotografa, nie była czymś dziwnym. Na przykład w Warszawie Karol Beyer zatrudniał kilku fotografików. Oczywiście wszyscy pracowali na jego nazwisko, ale byli znani. Przykładowo przez 2 lata pracował u Karola Beyera Konrad Brandel. Ja, korzystając z okazji dzisiejszej technologii, czyli Photoshopa, usunąłem tego chłopaka i w albumie macie Państwo dwie wersje tego zdjęcia. Natomiast pokażę Państwu i myślę, że wszyscy zobaczycie, jak to zdjęcie nabierze innego charakteru, gdy tego chłopaka nie będzie na tej barierce.
To jest, nastąpiła po prostu, to zdjęcie stało się teraz trójwymiarowe. Kuhn celowo ustawił się na tle gotyckiej baszty, która jest jakby dominantą tej fotografii. Te wszystkie barierki powodują, że jest głęboka perspektywa. Boczne światło nadaje po prostu trójwymiarowość. Przez chwilę się zastanawiałem, co ten chłopak może trzymać w tej konewce, w tym dzbanku, przepraszam. No i rzeczywiście sobie pomyślałem, mógł trzymać coś, co było bezcenne dla fotografa.
Czyli
Albo wodę destylowaną, bez której nie można było wywołać negatywu, albo miał wywoływacz. I bał się, że jak zostawi go przy aparacie, to ktoś może go rozlać i wtedy ta fotografia by była już nieudana. Kuhn tą fotografię właśnie przez to, że ten chłopak siedział na tej barierce, w późniejszych czasach obcinał tą część i ta fotografia już była trochę inna. Natomiast zachowała się ta fotografia w Bibliotece Polskiej Akademii Nauk na dawnym cmentarzu katolickim i się okazało, że pod ziemią znajduje się tylko jeden nagrobek nietknięty. I ten nadgrobek to jest właśnie nagrobek rodziny Kuhn. Niestety od 10 lat ten nagrobek leży w jakimś magazynie archeologicznym. Ja miałem taki plan, żeby zamontować go w kościele Świętego Mikołaja, ponieważ rodzina Kuhn była związana z kościołem Świętego Mikołaja. Ojciec Rudolfa Kuhna kupił dawny dwór Uphagena i przeznaczył go na pierwszy szpital katolicki.
Niestety no, tych zdjęć nie znamy, znamy je tylko
Tylko z doniesień prasowych. Można powiedzieć, że to był fotografik takiego morskiego Gdańska i tu rzeczywiście, trzeba przyznać, miał dobre oko, a jednym z piękniejszych zdjęć to jest właśnie znany już Państwu obraz, fotografia, czyli panorama Gdańska od strony ulicy Stępki obecnej, tak? To było takie ulubione miejsce artystów, ponieważ wcześniej obrazy z tego miejsca malowali jego ojciec, Juliusz Gottheil, oraz wcześniej
Mam wrażenie, że w tłumie koło mnie stoi Adalbert Walsz. Polecam analizować historię.